5, 4, 3, 2, 1, go. 100. Późno 3 lewy. Most i 3 prawy otwiera. 3 otwiera, 120, 3 plus prawy. Do 3 lewy z uwagą nie ciąć. 200 prostój. 4 prawy przyciąć. Do 5 lewy długi. 5 prawy przez szczyt wybija. Dalej 100, 4 minus prawy, lewy syf. 4 minus prawy, lewy syf. 5 prawy. Do 4 prawy, lewy. 4 prawy, lewy. Do 5 prawy, lewy przyciąć. 5 prawy, lewy przyciąć. 100. Opór 3 lewy z drogi. Spokojnie. 70. Uwagą 2 prawy. 52 lewy most, nie ciąć syf. 100. 3 minus prawy na oporze. 200. 7 lewy, 150. 5 prawy, 220. 7 lewy, 100. 5 prawy, 120, koniec lewą. Hopa z lewej do prawej z uwagą nie ciąć. 44 lewy. 4 prawy do 5 lewy. 70 w górę i 5 lewy wybija skok. 150. Późno 5 prawy przez szczyt za drzewo i będzie szykana na 7 lewy. Szykana na 7 lewy. Za nią 300. Przez szczyt środkiem śmiało. Dalej 200. 5 lewy. 150 syf. 4 prawy. 4 i 70. Za szczytem 4 lewy. 80. 5 lewy zostań. 33 prawy za drzewo. 3 za drzewo. Lotna 200, ok.